Jakże trudno byłoby precyzyjnie określić, kiedy u zbiegu dwóch niedużych strumieni płynących przez Puszczę Białą zaczęli osiedlać się nasi praprzodkowie. Prawdę powiedziawszy, był to niezbyt sprzyjający osadnictwu zakątek Mazowsza z uwagi na pustoszące te tereny najazdy plemion pruskich, jadźwieskich i ruskich. Dopiero po zawarciu układu w Krewie na wschodniej rubieży Mazowsza zapanował spokój. Ogromne zasługi położył w tym zakresie książę Janusz Pierwszy Starszy. Już w drugiej połowie czternastego wieku przekształcił osadę zamieszkałą przez bartników i smolarzy w wieś czynszową na prawie chełmińskim. Wnuk Janusza Pierwszego, książę Bolesław Czwarty, w roku tysiąc czterysta trzydziestym czwartym podniósł Ostrów do rangi miasta. Pierwszym wójtem został Marcin Mieszek, obdarowany przy tym dziesięcioma włókami ziemi i młynem. Nadanie praw miejskich prawie zawsze łączyło się z nadaniem herbu. Z pomiędzy na wpół otwartych skrzydeł wierzei miejskich wychynęła delegacja mieszczan, by przywitać wysłanników księcia Bolesława. Na ten czas rejwach się przeogromny uczynił. Pohukiwaniom radosnym końca nie było. Cała hałastra wagabundów ekstraordynaryjny spektakl dała. Przedzierzgnęli się w postaci quasi-rycerzy i niby białochów i chyżo hasali od podwoi do podwoi, aż na kraniec miasta. Osiemdziesiąt lat później księżna Anna Mazowiecka, która przez długie lata broniła niezależności Księstwa Mazowieckiego, nadała Ostrowi przywilej organizowania czterech jarmarków rocznie. Przyczyniło się to do rozwoju miasta, które w szesnastym wieku zaliczano do znaczniejszych na Mazowszu. Na potrzeby naszego grodu pracowało około dwustu rzemieślników. Wśród nich znaczącą grupę stanowili piwowarzy. Z lustracji tysiąc pięćset sześćdziesiątego szóstego roku wynika, że warzeniem piwa zajmowało się sto czterdzieści siedem osób. A i produkcja była nader pokaźna. Na głowę każdego z trzech tysięcy mieszkańców przypadało po dwie beczki trunku. Ostrów była znana z produkcji piwa do drugiej wojny światowej i aż żal bierze, że ten intratny proceder zaniknął zupełnie. Kupcy, wcale nie z rzadka przejeżdżający przez nie najmniejsze puszcze i żyzne pola, zdążali do burzliwego Bałtyku. Gdzieniegdzie w kniei napotykali watachy wilków. Zatrzymywali się wtedy u chędo-, w chędogich chatach i u zażywnych szynkarzy.
pięćset osiemdziesięciopięciolecie miasta należałoby uczcić niemodnym szperactwem w porządnie zakurzonych annałach w Ostrowskim Książnicy. Niepodobna by się przecież oprzeć takim rarytasom, jak pożółkłe albo szczerniałe fotografie dawnej Ostrowi. Można by się wczytywać w zwierzenia tuż powojennych bibliotekarzy lub przerzucać wzrokiem zamieszczone gdzieniegdzie mini wywiady z mieszkańcami. Czy książki wciąż będą dostarczycielem hiperprzeżyć dla nowych pokoleń czytelników? I tym pytaniem retorycznym kończymy nasze dyktando.